No i teraz słuchajcie najlepsze. Dobra, zanim zaczniecie się nabijać, posłuchajcie, jaka akcja. Ogłoszenie znalazłem, Legia sklep poszukuje pracownika, tragarza kierowcę. Jadę na Legię, walę w bramę, a tam cieć mnie przegania, że żadnego tragarza nie szukają. Myślę se, kurwa mać, co jest? Sprawdzam ogłoszenie jeszcze raz, no i okazuje się, że to nie Legia, tylko Media Sklep. Taki sklep z pralkami, lodówkami i innymi sprzętami do domu. Myślę se, dobra, pojadę, zobaczę, o co chodzi. Pojechałem, mówię, że z ogłoszenia i tak dalej. Pytają mnie: młody? No młody. Dyspozycyjny? No bezrobotny, czyli tak. Prawo jazdy jest? No kurna. Dobra, to przyjmujemy na okres próbny. No i teraz słuchajcie najlepsze. W sklepie mają taką akcję promocyjną, mają wybrany blok na Grochowie i jutro będą pukać po kolei do wszystkich mieszkań i proponować wymianę lodówki na nową, zaopatrzoną na fula lodóweczkę Haiera. Ale jest jedno ale. Starą lodówkę razem z zawartością wypierniczą przez okno i nagrają to kamerą. No to ktoś będzie miał szczęście. Nie ktoś, tylko my. Już przerobiłem pokryjomu w papierach adres bloku na adres Spejsona. Teraz wystarczy tylko, żeby kierownik zadzwonił do mieszkania Spejsona. Tylko właśnie nie wiem, jak to zrobić.